Pani to nasz fachowiec.
Co to zapraszam w takim razie.
Fachowców już jest brak na rynku pracy, to już kobiety biorą sprawy w swoje ręce.
Zależałoby mi na tym, żeby mieć taki ala czerwony dywan, jak wchodzę do ogrodu.
To?
Jasne.
Czy będzie czegoś pani potrzebowała?
Tak, to najpierw wezmę zmiotkę, tutaj sobie listki odgarnę.
Mhm.
I jeszcze bym prosiła o taker, miarkę i nożyczki.
Mhm.
I to wszystko.
O, super, dobrze. To ja zaraz do pani wracam z tymi rzeczami.
Adam się szykuje już na randkę, się podruje.
A pani tak się tym na co dzień zajmuje, czy jak?
To znaczy, na co dzień studiuję architekturę. Mhm. Więc tak można powiedzieć sobie dorabiam, bo jest to moja pasja. Wszystko związane z, wie pan, wystrojem, architekturą. Uwielbiam takie rzeczy, więc można powiedzieć, że to się wpisuje w, w moje kompetencje.
Czyli taka dusza artysty,
tak?
Tak, oczywiście, że tak.
Brzmi imponująco. Pani gwiżdże jak prawdziwy majster. Ciekawe, czy równie dobrze pracuje.
Dobra, montaż bardzo prosty.
Przy pomocy takera właściwie...
Po bokach. Dlaczego?
Dlatego...
Najpierw trzeba schody zamieść.
Drugim krokiem jest yy, zmierzenie szerokości schodów w najszerszym ich miejscu.
I pani to zrobiła.
I teraz jeszcze pytanie, jak pani sądzi, ile czasu będzie pani potrzebowała na, na wykonanie tych schodów?
Mm, to tak około tak do półtorej godziny.
Dobrze, i cenowo jak to dwieście pięćdziesiąt złotych.
wygląda? To jest dwieście pięćdziesiąt złotych.
Dobra, dobra.
Półtorej godzinki i dwieście pięćdziesiąt złotych.
No.
Akcept.
A czy jest akcept na cięcie na oko?
Pani studiuje architekturę wnętrz, to już ma na pewno miarę w oczach.
Oby.
Ale silna kobieta.
Komplementowanie miejmy już za sobą. Co z przebiegiem zlecenia?
Połowa pracy za panią. Teraz to trzeba wszystko przymocować. I po sprawie. Montaż bardzo prosty.
Przy pomocy takera właściwie strzywek, które się w nim znajdują.
Pani wybrała trudną metodę kładzenia sztucznej trawy, w której całą płachtę trzeba idealnie naciągnąć i przymocować tak, by nigdzie nie pojawiły się załamania. Mogą one z czasem podmakać i odchodzić.
Co prawda materiał jest przycięty troszkę za szeroko, ale to zawsze można obciąć. Gorzej, że pani nie naciąga dobrze tej sztucznej trawy. Jest ona tak luźno położona na schodkach, przez co no, jest taka pływająca. Ja bym jeszcze dorzucił tam trochę strzywek na podstopniach, żeby właśnie naciągnąć tą trawę i przymocować w takich miejscach, na które i tak stopą nie będziemy stawać.
tak